Johan Remen Evensen, dwieście czterdzieści metrów. On tutaj na tym, na tym obiekcie skacze jak natchniony. Wczoraj niewiarygodne odległości. Dzisiaj w tej pierwszej serii konkursowej także. Jak wysoko zawiesi poprzeczkę Gregorowi Schlierenzauerowi Johan Remen Evensen. Ach, zachwiało nim tu w powietrzu, ale co on wyprawia? Jakżeż daleko on potrafi tutaj skoczyć? I ta pewność siebie, te wzniesione ręce, dwa palce skierowane ku górze. Ja jestem królem, ale pytanie, czy na pewno dwieście trzydzieści cztery i pół metra z tego skróconego rozbiegu. Popatrzył Simon Ammann, no tak, tak, wypada tylko pogratulować rywalowi. Tom Hilde gratuluje Johanowi Remenowi Evensenowi już pewnego co najmniej drugiego miejsca na podium. No ale jaka będzie odpowiedź Gregora Schlierenzauera? Jaka będzie odpowiedź Gregora Schlierenzauera? Czy wytrzyma tę presję? O, o formę sportową Austriaka możemy być spokojni. On musi wygrać tę walkę w głowie. On musi przestać kalkulować. On musi po prostu usiąść, pojechać, odbić się i dać się ponieść nad zeskokiem tej największej skoczni świata. Czy